W wyniku narastających korków po przerwie świątecznej doszło do wielu niebezpiecznych sytuacji na terenie Słubic, między innymi do potrącenia na ulicy Sienkiewicza. O szczegółach tego zdarzenia opowiada starsza aspirant Ewa Murmyło.
Do zdarzenia doszło we wtorek dwudziestego drugiego kwietnia około godziny szesnastej trzydzieści na ulicy Sienkiewicza w Słubicach. Policjanci słubickiej jednostki dostali zgłoszenie o potrąceniu osoby na przejściu dla pieszych. Na miejscu ustalono, że jedenastoletnia mieszkanka nasz, naszych Słubic została potrącona przez jadący samochód osobowy. Na szczęście okazało się, że potrąconej dziewczynce nie stało się nic poważnego. Po badaniach lekarskich została zwolniona do domu. Kierującym okazał się siedemdziesięcioośmioletni mieszkaniec Słubic. Kierujący był trzeźwy, przyznał się do winy, został ukarany mandatem karnym w wysokości tysiąca pięciuset złotych. Dostał również dwanaście punktów karnych. Dodatkowo policjanci zabrali mu, zatrzymali mu dowód rejestracyjny. Zwracamy się z takim apelem do wszystkich kierujących, aby zbliżając się do przejścia dla pieszych zawsze zwalniali, zachowywali czujność. Upewniamy się również, że pieszy zawsze ma możliwość bezpiecznego przejścia przez jezdnię. Natomiast nasz apel do pieszych, aby przed wejściem na przejście upewniali się, że kierujący nas widzi, że zdąży zareagować. Nośmy również odblaski zarówno w terenie niezabudowanym, jak i zabudowanym, ponieważ zwiększają one naszą widoczność na drodze. Wszyscy musimy w sumie pamiętać o bezpieczeństwie na drodze i że to bezpieczeństwo na drodze zależy od wzajemnej odpowiedzialności wszystkich uczestników ruchu. Dbajmy o siebie nawzajem i stosujmy się wszyscy do zasad ruchu drogowego.
Z informacji, jakie dotarły do nas od świadków tego zdarzenia, wynika, że kierowca wyprzedzał kolumnę stojących w korku samochodów, jadąc pod prąd i dlatego nie zauważył osób będących na przejściu dla pieszych. Będziemy dalej przyglądać się tej sprawie oraz zwracamy się z gorącym apelem do wszystkich kierujących samochody i stojących w słubickich korkach o powstrzymanie emocji i niełamanie przepisów, gdyż naraża to na niebezpieczeństwo wszystkich innych uczestników ruchu drogowego.
Kolory, śmiech i magia. dwudziestego trzeciego kwietnia w Społecznej Niepublicznej Ogólnokształcącej Szkole Muzycznej w Słubicach odbył się wyjątkowy Dzień Cyrku. To coroczna tradycja szkoły, podczas której uczniowie spędzają czas na świeżym powietrzu, biorąc udział w grach, zadaniach i pokazach pełnych cyrkowego klimatu.
Dzień Cyrku to już weszło w tradycję szkoły, tak więc zarówno i rodzice, uczniowie, nauczyciele też dopytują, kiedy robimy ten Dzień Cyrku. No mamy Iwonkę Chruścińską, która organizuje też obozy cyrkowe, organizuje też zajęcia cyrkowe. Tak więc myślę, że taki dzień, gdyby nie był wpisany w kalendarz naszych wydarzeń, no to byłoby to nietaktem, nie? Żeby nie wykorzystać takiego potencjału. No dzisiaj mamy też zaproszonych gości, mamy, będziemy mieć też akrobacje, tak więc to no już troszeczkę wychodzimy na wyższy poziom. E, żonglerka tradycyjnie, tak, talerze, czyli wszystko to, co związane z cyrkiem, ale będziemy mieć też i tatuaże z brokatu, i, i będziemy robić różnego rodzaju kolorowe włosy. Ogólnie będziemy bawić się tym, tym dniem. Myślę, że pogoda też nam dopisała, zawsze się śmiejemy, że jak, jak, ten, jak coś organizujemy, to zawsze mówię tak, Aga albo pani dyrektor, pani napisze tam, żeby była pogoda. Zawsze to robię, wys-, wysyłam, wiecie, tam do góry pismo, wniosek, nie, żeby była pogoda. No i ją mamy, tak więc e, fantastyczny dzień, bawimy się. Ale muszę tutaj też nadmienić, że dzisiaj e, troszeczkę inaczej rozpoczęliśmy Dzień Cyrku. Natomiast mieliśmy dzisiaj naszego czarodzieja magika Stasia Siwy. Stasiu jest z klasy drugiej. My wiemy, że gdzieś tam bardzo, bardzo mocno pasjonuje się magią, ale nie mieliśmy nigdy okazji zobaczyć tego tak na żywo. I dzisiaj Stasiu odważył się, pokazał to większej publiczności. E, powiem szczerze, że byłam zdumiona. Też w trakcie tego pokazu powiedziałam, mówię, słuchajcie, po co to płacić, mówię, magikom, żeby tu ich ściągać, jak my mamy w klasie takiego magika. Także chłopiec jest bardzo uzdolniony e, i widać, że cały czas się rozwija, tak więc to, to była taka, taka też nowość dzisiaj. E, no mam nadzieję, że będzie kontynuowana, bo widać, że Stasiu coraz, coraz bardziej, zresztą z mamą też rozmawiałam, że coraz więcej chce tych wszystkich gadżetów magicznych, coraz bardziej jakby sięga po tą naukę magiczną. Także mamy dzisiaj też taką magię. No i wszyscy wchodzimy w tą magię, jesteśmy po świętach, także każdy jeszcze ma taki, taki chill out w sobie, nie? Ale, ale już, żeby, żeby wprowadzić dzieci też na, już w szkole, że w tą atmosferę, to dzisiaj troszeczkę takiej zabawy cyrkowej, ale też takiej, takiej integracji, to na co zawsze stawiamy, tak, żeby dzieci się też integrowały poprzez te, tego typu wydarzenia, nie? Także bawimy się, cieszymy się dzisiaj naszym Dniem Cyrku.
Witamy na planecie cyrk. Po prostu kochamy to robić, kochamy robić rzeczy twórcze i które są bardzo kreatywne. I pomysł cyrku ma już bardzo długo lat w moim życiu, bo od dwa tysiące siódmego roku i to jest taka moja miłość, e, do takich różnych rzeczy zręcznościowych. I bardzo się cieszę, że udało się po raz kolejny i kolejne osoby tym zarazić. Mamy dzisiaj akrobatykę, ekwilibrystykę, mamy dzisiaj, e, żonglerkę, mamy dzisiaj również nasze pojki takie, e, które można podpalić czasami. E, po-, pomocą dla mnie bardzo dużą są moi uczniowie, którzy wychowali się, e, w cyrku i w Circus Caku, bo to jest firma, z którą współpracujemy. I za, co roku robimy obozy cyrkowe międzynarodowe dla dzieci i młodzieży i między innymi ten dzień również jest promocją naszego obozu cyrkowego, który odbędzie się w sierpniu. Y, Zapraszamy wszystkich chętnych, dzieci i młodzież w wieku od ośmiu do osiemnastu lat.
Dzień Cyrku to nie tylko zabawa, ale też okazja do integracji i wspólnego przeżywania radości. Tegoroczna edycja pełna była niespodzianek i kolorów, a uśmiechy uczniów najlepiej pokazały, jak bardzo takie wydarzenia są potrzebne i wyczekiwane. dwudziestego czwartego kwietnia w Szkole Podstawowej numer trzy w Słubicach odbyła się Gminna Olimpiada Przyrodnicza.
Gminna Olimpiada Przyrodnicza Mali Ekolodzy była skierowana do uczniów klas jeden trzy z terenu gminy Słubice. Do udziału w olimpiadzie zaprosiliśmy szkoły jeden, dwa i trzy ze Słubic oraz szkołę podstawową w Golicach i w Kunowicach. Wszystkie te szkoły odpowiedziały na nasze zaproszenie. Oddelegowały drużyny trzyosobowe, które zmierzyły się z dziewięcioma zadaniami sprawdzającymi ich wiedzę oraz umiejętność pracy w zespole. Wiedza dotyczyła środowiska, ochrony przyrody, segregacji odpadków i wszystko to, co jest związane z zachowaniami proekologicznymi.
Jak uczniowie sobie poradzili z tymi wyzwaniami?
Bardzo dobrze. W trakcie tutaj przerwy, w której obradowała komisja, pytałam dzieci, jak się czują, jak ich pierwsze wrażenia po takiej olimpiadzie. Były bardzo zadowolone, mówiły, że część zadań rzeczywiście była trudna, ale z większością sobie poradziły, bo mają do czynienia na co dzień Z różnymi elementami przyrody, które musiały rozpoznawać na ilustracjach, musiały rozpoznać rośliny chronione, ptaki. Także naprawdę tutaj zakres wiedzy był ogromny, ale dzieci były bardzo zadowolone, bardzo ucieszone z nagród, które otrzymały i mam nadzieję, że jeśli będzie po raz kolejny taka olimpiada, to z chęcią wezmą udział po raz kolejny.
Gminna Olimpiada Przyrodnicza to nie tylko sprawdzian wiedzy, ale przede wszystkim sposób na rozwijanie pasji i zainteresowań młodych odkrywców natury. To właśnie takie inicjatywy inspirują do troski o środowisko i pokazują, że nauka może być świetną przygodą.
Gmina Rzepin kontynuuje inwestycje związane z drogami. Tym razem remontowane i modernizowane będą drogi w Starościnie i Drzeńsku.
Udało się uzyskać dofinansowanie z P R O W-u w kwocie ponad milion siedemset tysięcy złotych, co nas ogromnie cieszy. Dodatkowy milion będzie pochodził ze środków własnych gminy Rzepin. Dzięki temu dofinansowaniu i ogólnie temu projektowi całemu uda się wyremontować dwie drogi, dwie strategiczne drogi. Wiadomo, że chodzi tu o obszary wiejskie. Mówimy tu o drodze w Starościnie i o drodze w Drzeńsku, która będzie prowadzić tutaj na przystanek P K P, czyli jest to też bardzo ważna droga. Ale też ta w Starościnie bardzo długo oczekiwana przez mieszkańców i wygląda dzisiaj no, w opłakanym stanie, wymagająca remontu. Dlatego cieszy nas bardzo ta inwestycja, która ukończyć się powinna do końca września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, także to już, już niebawem, bo jest to kolejny etap planu, który, który założył sobie burmistrz Rzepina Sławomir Dudzis, czyli tej ogromnej inwestycji właśnie w drogi. Wiadomo, że tutaj zawsze są deficyty, zawsze potrzeby są większe jak możliwości, ale myślę, że, że tutaj o-, ostatnie lata pokazują, że gdzieś tam bardzo mocno idziemy w tym kierunku i, i ogromny projekt, którym tutaj dziesięć dróg na terenie gminy Rzepin już jest realizowany w ramach e, między innymi dofinansowania z Polskiego Ładu, plus dodatkowo te wszystkie inwestycje, które się udaje zrealizo-, realizować i, i pozyskiwać środki z różnych źródeł, e, pokazują, jak ważne i strategiczne jest to e, zadanie e, tutaj dla, dla gminy Rzepin. Dlatego, tak jak powiedziałem, cieszymy się bardzo e, i czekamy z niecierpliwością na realizację.
Będą przebudowane dwie drogi gminne, to jest jedna w Drzeńsku, druga w Starościnie. Droga w Starościnie, długość jej przewidziana do przebudowy to jest około czterysta pięćdziesiąt metrów. W zakres wchodzą ciągi piesze, nawierzchnia oczywiście o, dla danej klasy drogi o szerokości pięć i pół metra, z, oczywiście z przewężeniem w pewnym momencie, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to jest taki zakres bezpieczeństwa dla, dla spowolnienia ruchu. Nawierzchnia przewidywana na tej drodze to jest nawierzchnia bitumiczna, chodniki oczywiście Kostki brukowej, betonowej. Tak, w zakres jeszcze wchodzą wykonanie remontu dwóch przepustów, które zlokalizowane są w trakcie drogi, które też pozwalają nam na odprowadzenie wód opadowych, jeżeli chodzi o zakres drogi. Tak? Droga w Drzeńsku, podobnie jak droga w Starościnie, jeżeli chodzi o technologię, sama długość tej drogi to jest około trzysta pięćdziesiąt metrów. Nawierzchnia główna samej jezdni to jest pięć i pół metra szerokości. W technologii bitumicznej, to znaczy warstwa ścieralna z masy mineralno-asfaltowej z prawostronnym chodnikiem i sam zakres jest przewidywany do przystanku mniej więcej P K P, do samej linii P K P.
Po zakończeniu modernizacji drogi w Starościnie i drogi w Drzeńsku wrócimy tu z naszą kamerą. City Events to najlepszy informator o życiu kulturalnym Słubic i Frankfurtu nad Odrą. Sprawdź, bo być może w najbliższy weekend wybierzesz się na koncert, przedstawienie teatralne, operę lub balet. Na koncerty we Frankfurckiej Filharmonii obowiązują specjalne czeki, które obniżą cenę Twojego biletu. Kupisz je w Słubickim Miejskim Ośrodku Kultury. Wszystkie informacje o imprezach kulturalnych w Dwumieście znajdziecie po polsku na stronie internetowej w w w kropka frankfurt myślnik słubice kropka e u oraz w wersji papierowej kalendarza.